I właśnie a propos walentynek, ja chciałam Państwu przytoczyć taki piękny fragment. Andrzej Sikorowski z grupy Pod Budą śpiewał o damskiej torebce. Zawartość damskiej torebki dla mężczyzn jest przedmiotem zdumienia i niezrozumienia.
Niezrozumienia, tak, zdecydowanie.
Jest to rzecz zarówno zaskakująca, jak i tajemnicza. No i właśnie Andrzej Sikorowski bardzo pięknie o tym napisał. W torebce kobiety klucz do domu, tramwajowe są bilety, kłębek planów gotowych do snucia, papierosy albo guma do żucia, portmonetka z maleńkim kasztanem, jakiś kwit zapomniany na amen, dwie pigułki przeciwko migrenie, w buteleczce perfumy marzenie. Torebka kobiety pozostanie dla mnie zawsze tajemnicą. To jest coś jak warkocz u komety, która właśnie przelatuje nad ulicą. W kobiecej torebce jest długopis i pomięte są przylepce. Czyjś telefon pisany w pośpiechu i pomadka czerwona od grzechu. Jest chusteczka, bo czasem się płacze, list donikąd, bo zgubił się znaczek i maskotka od kogoś na szczęście. Proszę Państwa, Andrzej Sikorowski pięknie opisał tą zawartość damskiej torebki i tą pomadkę czerwoną od grzechu, a ja myślę, że od nas wszystkich można Państwu życzyć walentynkowo ust czerwonych od grzechu.